Do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a nie jak pierwotnie planowano dziesiątego listopada dwa tysiące dwudziestego roku potrwa remont drogi krajowej numer dwanaście w granicach Leszna. Magistrat otrzymał zgodę na zmianę terminu zakończenia inwestycji. Biegiem i mini piknikiem przy stadionie lekkoatletycznym zainaugurowano w sobotę tegoroczną szóstą już z kolei edycję Aktywnego Obywatelskiego Leszna. Dziesięcioro uczniów z leszczyńskich szkół laureatów konkursu Niepodległa Sztuka wykonało mural nawiązujący do obrazu żniwiarka Jacka Malczewskiego. Mural zdobi ścianę budynku Szkoły Podstawowej numer dziewięć. Witold Filus z Klubu Sportów Balonowych we Wrocławiu zwyciężył balonowe Mistrzostwa Polski. Mistrzem Polski juniorów został Jakub Dziedziak z Mościckiego Klubu Balonowego w Tarnowie. Fogo Unia Leszno w ostatnim meczu rundy zasadniczej wygrała na własnym torze z Eltrox Włókniarzem Częstochową pięćdziesiąt cztery do trzydziestu sześciu. Z jednym punktem z Dopiewa wróciła Polonia tysiąc dziewięćset dwanaście Leszno. Leszczyńscy piłkarze zremisowali z miejscowym G K S-em zero do zera. Leszczyńskie Centrum Medyczne Ventriculus pilnie poszukuje pracowników. Od zaraz czeka etat dla technika sterylizacji medycznej oraz dla osoby posiadającej uprawnienia do pracy w centralnej sterylizatorni.